Mamy dziewiątą dwadzieścia cztery. Jestem koło pralni. O, tutaj za oknem jest pralnia. I dałem tutaj kotkom jeść. I tu zobaczcie, tu jest chyba matka tych małych łaciatych. O. Tu na stole jej położyłem, ale nie zauważyła. Chyba będzie chciała wejść tam do budy jeść. A tu jej położyłem jedzenie. Tu za tymi liściami. O, weszła. Weszła. Zupa mleczna jest. Proszę, jak ładnie je. Chrupki. No wczoraj nasypałem, dzisiaj rano nic nie było, ani jednej. Wszystko wyjedzone. Ale Gosieńki nie ma coś. Zawsze latała. Kręciła się nawet koło oddziału. A teraz jej nie ma. Nie wiem, co się stało. Czy coś się stało, czy gdzieś wyniosła się na ten czas. No i trzeba przyznać, że zupa mleczna znika. Jeżeli nie jest gęsta, to wszystko zjadają. No dobra. No niech sobie tam je. A ja jadę. Mam naprawiony. Sasza mi naprawił. Ten uchodźca ukraiński. Wózek. Koło kupiłem. Z dwóch złożył jedno. No dzisiaj przyjdzie opona do bzyka, bo mi tam drut pękł w oponie. No to Sasza mi też dzisiaj wymieni, zrobi. To musi zrobić dzisiaj, bo jutro jedzie na dziesięć dni do szpitala na rehabilitację związaną z kręgosłupem. Miał dwie ciężkie operacje na kręgosłup.
Jego żona z kolei na wrzody żołądka. Rozcięta jeszcze, tam jej się to goi. Brzydko to wygląda, nie wiem, to na Ukrainie chyba jej robili. Wygląda jak świniak rozcięty i zszyty. Brzydko to wygląda. No a ja jadę do boksu. Dzisiaj będę wymieniał słomę tam na tarasie, na skarpie. Tutaj przy tych domkach przy pralni. No i tutaj w boksie. Wczoraj przywiozłem słomę. No miałem wczoraj to robić, ale jak tam pojechałem po tą słomę w pozaprzestrzeń, no przyjechał właściciel, bo tam uzgadniali, chodzi o kotły, grzanie, bo chcą palić drzewem. <clears throat> No to w sumie tam przesiedziałem też. No, także już nie zdążyłem. O, a tu kiciulki już widzę. Widzę lego lolka, lelka. O, już któryś leci. Albo Piccolo, albo Jacuś. O. Kiciulek! Niuniek mały, chodź! Chodź, kiciulku! Mały też leci. Chodź, kicia, kicia! O, leci, zobaczcie. Nasza kruszyna. Jakie to małe. A grubaśne? Szerszy niż dłuższy. No, kicie, kicie. Chodźcie, chodźcie. O, Zorro jest. Pan Władek już był, widzę. Mleka nalał. No to teraz moja kolej. Maleństwo, jak się czujemy, maleństwo? Co? Kiciulka. A ty co, a ty co? O Jezus Maria. Mi łapie ze smartfon. Chodź. No, chcecie do adopcji dać. Do kolegi Leszka. Ten, co to kotka zgubił, jak pojechał do weterynarza. To jest Piccolo, on jest ciemniejszy. Tamten jest Jacuś, to jest Zorro. A, nasze maleństwo. Jakie one fajne.
No, jest, nie jest jeszcze zimno, ale będę miał na dniach żwirek. To ten kojec już sobie przygotuję. W bocianówce ją wstawię do kojca. Bo tak to mógłbym wstawić, ale nie mam żwirku do koj-, do kuwetki. No dobra, no, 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 dobra, już, już daję. <clears throat> Już daję. No. Czekajcie, kiciulki. Tutaj dam jedną puszkę, tą dużą. osiemset pięćdziesiąt gram. I połowę dam tutaj, a połowę dam do budki. A tutaj małemu dam saszetkę Feliksa. No czekajcie, czekajcie, bo muszę małemu dać. Aha. One już mu lecą. Już mu tu wszystkie muszę rozdrobić. No dobra. Teraz puszkę otworzymy. Jest. O, co tu? O, jak pojechał szybko. Elektryk M N E z Mrzeżyna. No, mam łyżkę, ale mam jedną rękę. Dobra. Czekajcie, zaraz podrobię. Dobra, jeszcze tu trochę. Tak, żeby było między pół na pół. E, dobra. Resztę dam tutaj. Czekaj, kiciulka. Zaraz ci dam. No, a później przyjadę tutaj wymieniać słomę. Jest. No. Ach.
Pliskać. Dobra, jest. Dobra. No. Włożyłem. Mleko mają. Tutaj mają. Resztę w domku. Dzisiaj pada. Do tego jak w domku jest, to nie popada, to zjedzą zaraz. No, nie wiem, gdzie jest. A nie jest tutaj. Dobra. Zgniotłem. Fuh. Wrzucimy puszki. Cały sklepik wykupiły. Jezus Maria. Pani mecenas, tutaj trochę do stołówki. Mleka, mleka tutaj. A. Nasze panie zakupy zrobiły dla mieszkańców. To nasze dwie panie socjalne. Okazuje się, że do pięćdziesięciu mieszkańców, chwała pana Michała, do pięćdziesięciu mieszkańców jest jedna socjalna. A u nas jest pięćdziesiąt, pięćdziesiąt siedem mieszkańców. To już dwie socjalne są. Do tej pory była jedna. A teraz mamy dwie. No, zobaczcie. Wyrzucone, wyzłomowane. Hmm. No, widzę, że nie zamknęli. Czyli gdzieś są w pobliżu. Dobra. No dobra, kochani. To nakarmiłem kiciulki. Także zrobię sobie trochę przerwę, godzinę, dwie. No i będę wymieniał słomę. Na skarpie, w domkach przy, przy pralni i tutaj. Tak, żeby kotki miały na zimę świeżą słomę i dużo słomy im dam, żeby mogły się zakopać w razie czego. O, zobaczcie, tu domków jest. To wszędzie słomy powkładam. Tam jest domek pod tarasem. Tam jest czterokondygnacyjny. No, za dziewięćset dwadzieścia złotych na raty wziąłem, na pięćdziesiąt rat spłacam. Ten boks też na raty wziąłem. tysiąc dwieście złotych z montażem, przywiezieniem. Też spłacam. Po ile się rata? Już nie pamiętam. Także idzie wytrzymać. No i nasze kiciusie mają. Te domki dla psa to kupiłem przecenione, bo uszkodzone. To za pół ceny. Dobry, jedna trzecia ceny. A nawet za pięćdziesiąt złotych jeden. Miało być, nie być dwóch boków. A się okazuje, że były boki, wszystko. Tylko nóże, które niepotrzebne w ogóle tutaj. Także widzicie, trzeba szukać okazji. A tak to bym zapłacił prawie czterysta złotych. A tak tu jest jeden. Przy pralni jest drugi. Nie trzymam. I trzeci przy bocianówce. Trzy. Przydały się właśnie. Bo przedtem rolę tą pełniły lodówki położone na boku bez drzwi. Ale to się śmiali, że co tego, lodówki tego, jaki to obciach w ogóle i tak dalej. No. A teraz są budki psa. Eleganckie, plastikowe, jeszcze lepsze. A mały idzie, się bawi. Się rozkokosił. O, o, o. <laughs> O, o. Ojej, oj, ojej, oj. <laughs> Fuck. To kto to jest? Chyba ona. Jest chyba ona. Tak mi wygląda. Lola. Jak to Krawczyk śpiewa o Loli. Jest taka piosenka. <coughs> Tamten poszedł do środka.
<laughs> Listki padają. Mały, proszę, najadł się. Będzie się bawił teraz. Będzie się bawił. Nie jest zimno. trzynaście stopni. O, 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 pyk, pyk, pyk. Idzie on tam. Załatwić się chyba. Poszedł na bok. Taki kulturalny byłby. A kiciusie tu jeszcze jedzą. No tutaj kicia też. Nie bój się, nie bój się. Nie bój się. Ile tu stopni na tym termometrze jest? dwanaście i pół chyba. dwanaście i pół. I tak wygląda jesień. Jesień idzie przez park. Glisto, dżysto, typowo jesiennie, mokro. No to jest nadzieja, że grzybki będą, bo jeszcze jest ciepławo. No to grzybiarze będą mieć radochę. I tak, kochani, zaczyna się nowy tydzień.
Isn't life so amazing? Sometimes it can get crazy, but hey, that's okay. We've got another day to make mistakes and say sorry. There's no sense in our worry, 'cause all we can do is try our best to make it through with love.